Uwaga! Niniejszy materiał zawiera spoilery z filmu Kot w butach Ostatnie Życzenie. Jeśli jeszcze nie widziałeś tego filmu, to polecam czym prędzej wybrać się do kina, póki go jeszcze grają. Na samym końcu 2018 roku byliśmy świadkami narodzin rewolucji w świecie animacji, bo właśnie wtedy Into the Spider-Verse pokazało nam, jak i wielu wytwórniom, że animacja wcale nie musi trzymać się jednego toru i stylu. Pokazano nam, że tą animacją można się bawić na przeróżne sposoby. Wykorzystanie nagłej zmiany koloru czy scenerii, żeby do maksimum podkreślić wydźwięk danej sceny, upychanie całej masy szczegółów, czy ten już wdarty na stałe do mainstreamu animacji zwolniony klatkaż, który pięknie akcentuje sceny walk. Uwielbiam. Jeszcze aberracja chromatyczna, aberracja chromatyczna taka piękna. Można by tutaj wymieniać w nieskończoność. Fakt jest taki, że Spider-Man Uniwersum dał nam coś, czego nawet nie wiedzieliśmy, że potrzebujemy. Kiedy zachwycaliśmy się nad tym, jak to coraz wyżej Pixar stawiał poprzeczkę z każdą kolejną produkcją. Chociaż z drugiej strony stawało się to już bardzo powtarzalne i gdzieś tam rodziło się już zapotrzebowanie na coś nowego, coś zupełnie świeżutkiego. I myślę, że obecnie Pixar jest w zupełnie innej kategorii animacji. Nadal dostarcza świetne filmy, które w niektórych przypadkach dają nie tylko nieskazitelną i wypełnioną szczegółami animację, czasami wstawiając sceny, którymi trochę chcą się popisać, jak bezbłędnie to robią. Oczywiście nic do tego nie mam, jak dla mnie to mogą się tak popisywać zawsze, nie będę narzekał. Jezu, jakie to jest piękne! Animacja to wspaniałe medium, przez które można opowiedzieć świetne historie w fenomenalnym opakowaniu. I Dreamworks po raz kolejny pokazał, że jest niezawodny w swoim fachu. Kota w butach pokochali wszyscy i sam widziałem go już 5 razy. Pierwszy raz przedpremierowo w kinie, drugi raz, bo chciałem kolejną osobę zapoznać z tym arcydziełem, trzeci raz z oryginalną ścieżką dźwiękową, no bo niestety w Polsce nie zdecydowano się na dystrybucję filmu z napisami, tak jak w przypadku Into the Spider-Verse właśnie, i dubbing bardzo lubię, ale polecam również gorąco oryginał. Czwarty raz, bo zabrałem kolejną osobę do kina i piąty raz dzisiaj, kiedy to poszedłem sam w celu posiadania świeżej głowy przed nagraniem tego materiału. Na seans wybrałem się o 11:30 i sam sobie jestem winien, ponieważ trafiłem na seans, na którym było kilka wycieczek szkolnych, czy jakiś półkolonii, nie wiem. Sami się pewnie domyślacie, z czym musiałem się tam zmagać. Maciek! Maciek! Gdzie jest Maciek? Mateuszku, zostaw kolegę, przestań go popychać, zostaw! Marcelina, chcesz chrupki? Nie chcę chrupków, no nic, no Marcelina nie chce chrupków.
I need a cab.
A widział ktoś tego Mateuszka? Nie, Kacperka.
Yes.
Nie, kogo ja właściwie szukam? Ja ile tu jest dzieci?
I'm
Pojebane półkolonie.
Pavilion parking lot.
O, jest gwiazda, Mateuszek przyszedł. Mówiłam, k***a, popcorn wcześniej kupować!
Yeah, right.
A nie teraz, szukam wszystkich, kurwa.
Oh, that'd be great. Thanks. Oh.
No przestań zasłaniać panią, po płacz.
Polecam wybrać się do kina, póki jeszcze grają. Wygląda to pięknie na dużym ekranie. Przed filmem puszczają zwiastun Across the Spider-Verse, więc też fajnie zawiesić oko. Tylko nie bierzcie seansów przed 12, bo później stoi taki Mateuszek obsrany po pachy, zasłania ci ekran i ryczy, bo wychowawczyni nie pozwoliła mu pójść po popcorn. Mateuszek, w dupie wszyscy mają ten twój popcorn, zasłaniasz mi zwiastun Spidermana! Zaryzykuję stwierdzeniem, że Kot w butach Ostatnie Życzenie to najlepsza animacja 2022 roku. Pozwolę sobie też na to, żeby powiedzieć, że Kot w butach to zdecydowanie moja ulubiona animacja od DreamWorksa. Wytwórnia działa tutaj bezkompromisowo, pozwalając sobie na całkiem sporo, tak wiecie, w odniesieniu do swojej kategorii wiekowej. I wiem, można w tym przypadku powiedzieć DreamWorks did it again, ale akurat ta produkcja na tym polu wyróżnia się i to bardzo. A. Film zawiera całą masę żartów i dialogów, które mogą być nieco makabryczne dla młodego odbiorcy. Tutaj dobrym przykładem jest historia psa Perrito o kamieniu, skarpecie i rzece. Czy praktycznie wszystko, co powie Jacek Placek, który jak totalny szef wchodzi w swój bujający motyw przewodni. B. W filmie ma miejsce zaskakująca ilość zgonów, które podane są bardzo wprost, jak na przykład scena, w której roślina w czarnym lesie zjada piekielnego piekarza, zostawiając po nim jedynie szkielet. C. Wcześniej wspomniany Jacek Placek, który jest tak maniakalnie i karykaturalnie zły, że człowiek nie wie, czy ma się śmiać, czy płakać, czy może jedno i drugie. D. Postać wilka, aka śmierci, jest podana w taki sposób, że zdarzyło mi się słyszeć, jak dzieci płaczą ze strachu w trakcie seansu i mam nadzieję, że to był ten Mateuszek. Nawet ja, ponad 20-letni chłop, gdy słyszę to gwizdanie, to reaguję tak samo jak puszek.
Bo jakoś kiepsko się czuję, nie wiem, czy to ten kebab, czy... Nie, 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 nie!
E. Padają tutaj dość mocne zwroty, jak na przykład gadaj stara torbo albo wypruję ci flaki. Nie pamiętam dokładnie, jak to było w przypadku oryginału, to jeszcze sobie sprawdzę przy okazji innego materiału, o którym będzie później. Trochę się tutaj pojawia takich tekstów, no i wszystkie sceny, w których ocenzurowano wypowiedzi Perrito, nie wiem jak tam na waszych seansach, ale ja te wszystkie 3 razy jak byłem w kinie, jak i podczas oglądania kinowej wersji w domowym zaciszu, zawsze słyszałem śmiech dzieci dopiero w tym momencie, jak pojawiała się cenzura. Na dzisiejszym seansie jeden chłopak nagle powiedział: ej, słyszałem jak powiedział z***. Mateusz! Tak, mam nadzieję, że to był właśnie ten Mateusz, ale nie dam sobie spokoju, póki nie omówię kwestii nowego intra DreamWorksa, które pojawia się po raz pierwszy właśnie w tym filmie. Rozumiem koncept i pomysł, ale sam nie wiem, jakoś wolałem wcześniejszą wersję, która była modyfikowana na potrzeby filmu, do którego openingiem była. No i na Boga, dlaczego jest tutaj dzieciak rządzi, a nie ma mega mocnego? Dlaczego są tu te trolle, a nie ma kogokolwiek z serii Madagaskar, chociażby, no nie wiem, pingwinów? Są dosyć iconic. Ale jest Shrek, Fiona i osioł. Ciesz się pan i nie narzekaj do nędzy. No już, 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 wybaczcie, film jest tak nieskazitelny w moim mniemaniu, że do czegoś musiałem się przyczepić, tak? 15 października 2022 roku pojawił się pierwszy zwiastun i już wtedy czułem, że to będzie bardzo udany film. I uwaga, ciekawostka, w tym właśnie zwiastunie pokazana jest skrócona sekwencja wszystkich śmierci kota, jest ona w innej kolejności, a jedna śmierć jest zupełnie wymieniona. W zwiastunie widzimy, jak na kota rzuca się zapaśnik sumo, a w kolejnym zwiastunie, jak i w filmie, jest ona wymieniona na scenę z ciastkiem i nastawianiem piekarnika. Albo tę scenę wycięto i postanowiono zrobić jednak to, albo twórcy nie chcieli za wcześnie pokazywać, że użyją którejś ze starych postaci z serii. Trzeci zwiastun nakręcił mnie jeszcze bardziej, szczególnie że użyto tam piosenki All Star autorstwa Smash Mouth z 99 roku. Jeśli oglądaliście Shreka, na pewno ją doskonale znacie. Somebody once told me the world is gonna roll me, I ain't the sharpest tool in the shed. A więc Dreamworks leciutko szturcha naszą nostalgię kijkiem. Na rękę im też było to, że w utworze znajduje się fragment Only Shooting Stars Break the Mold.
Dawno temu z nieba spadła gwiazda.
Najbardziej mi się podoba, jak to odzwierciedla finalny produkt. Muzyka ta jest użyta ze smakiem, tak samo mają się nawiązania do całego uniwersum Shreka, mamy scenę z ciastkiem czy z Pinokiem, które są wykorzystane z wyczuciem. Kiedy kotu podczas swojej pierwszej walki ze śmiercią przelatuje życie przed oczami, pojawia się również sekundowa wstawka z Shrekiem i osłem, która jest o ciupinkę dłuższa od wszystkich innych, głównie po to, by zaakcentować nam ją jeszcze bardziej. Różne postacie znane z serii, które stanowią bardziej tło, przedmioty, które należały do tych postaci i oczywiście ostatnia scena, w której drużyna przyjaźni dociera do Zasiedmiogórogrodu. Skoro Perrito jest takim comic reliefem, czyli w pewnym sensie odpowiednikiem osła, to ciekawe, czy podczas podróży do Zasiedmiogórogrodu krzyczał DALEKO JESZCZE! Swoją drogą, jeśli chodzi o osła, to Eddie Murphy ogłosił, że z chęcią powróci do tej roli. Część osób po zakończeniu Kota w butach spekuluje o Shreku piątce, jednak sam Murphy chętniej zobaczyłby spin-off o ośle, bo jak sam powiedział, osioł jest dla niego zabawniejszą postacią niż kot w butach. Osobiście nie wiem, czy taki film jest potrzebny, ale myślę, że DreamWorksowi można teraz spokojnie zaufać. A do osób, które obawiają się o polski głos osła z racji ostatniej afery Jerzego Stuhra:
0,7 promila. Stop pijanym kierowcom.
Stop pijanym kierowcom, ale nie stop osłowi.
Ośle!
Spokojnie, kochani, spokojnie. Pamiętacie Beatę Kozidrak z licznikiem 2 promili za kierownicą? Ostatnio słyszałem w radiu, że gdzieś tam ją zapowiadali, więc Juras pewnie też przejdzie, jak trzeba będzie nagrać głos osła do kolejnych części uniwersum Shreka. Najwyraźniej normalizowanie pijanych gwiazd za kierownicą to norma. A szkoda. A skoro już mówimy o dubbingu, to zróbmy sobie szybkie porównanie niektórych kwestii w oryginale, jak i w polskiej wersji językowej. W scenie, w której Jacek Placek wyrusza wraz z piekielnymi piekarzami po mapę, którą ukradł mu Puszek i Kitty, w oryginale słyszymy:
I'll get you, my kitties.
And your little dog too.
Jest to nawiązanie do Czarnoksiężnika z Oz z 1939 roku.
I'll get you, my pretty, and your little dog too.
Natomiast w polskiej wersji zdecydowano się na bardziej makabryczną kwestię Jacka.
Pierwsze koty za płoty, ale kolejne do piachu.
Sam Jacek Placek jest tutaj bardzo dobrym posunięciem, jeśli chodzi o tłumaczenie. W Polsce mało kto słyszał rymowankę o Hornerze, więc nawiązano tutaj do Jacka i Placka, czyli tych dwóch, co ukradli księżyc. Pomijając samo nawiązanie, to tłumaczenie jakoś lepiej wybrzmiewa, gdy kot mówi: nie, tylko nie Jacek Placek! Podczas walki z olbrzymem na początku filmu, tuż przed ostatecznym uderzeniem z użyciem dzwona, kot w oryginale mówi:
Hey, you wanna see something cool?
Natomiast w polskiej wersji słyszymy:
Cześć! Wybacz, ale ci przydzwonię.
Nie muszę chyba tłumaczyć, dlaczego to mi się bardziej podoba. W trzecim akcie filmu, kiedy wszyscy bohaterowie znajdują się na gwieździe spełniającej życzenia, mały miś podchodzi do Jacka Placka i mówi:
I'm gonna bust you up, plum thumb, and then I'm gonna wear your clothes!
That was weird.
Natomiast w polskiej wersji słyszymy to.
Najpierw zeszmacę cię jak stare gacie, a potem zabiorę ci gaje. To jakiś fetysz?
I co prawda tekst małego misia jest delikatnie zmieniony, to tutaj największą robotę robi to, co właśnie mówi Jacek Placek. Jeśli chcecie zobaczyć pełen materiał z porównaniem polskiej i oryginalnej ścieżki dźwiękowej, to piszcie w komentarzach. Soundtrack tego filmu jest pierwszorzędny. Polecam sobie sprawdzić pełną listę utworów z tego filmu. Jak już wspominałem wcześniej, muzyka przewodnia Jacka Placka buja jak cholera. Piosenka z samego początku filmu, która tak samo daje radę w oryginale jak i po polsku, pojawia się 3 razy. Pierwszy raz, aby zbudować narrację pyszałkowatego kota, który odznakę skromności znalazł w paczce chipsów. Drugi raz, aby kot mógł pogrążyć się w rozpaczy, że idolem i legendą już nie jest. I trzeci raz, kiedy to wraz z poprzednimi życiami wspomina dawne czasy, to też prowadzi do wymiany zdań, po której kot stwierdza, że jego poprzednie życia go denerwują, co powoduje u niego konflikt wewnętrzny, co sam mówi. A jeśli chodzi o sam soundtrack, to ten zgrywa się idealnie z tym, co się dzieje na ekranie. Kolejna rzecz, która sprawia wrażenie, że ten film jest dopracowany w najmniejszym szczególe. Jeśli chcecie poznać więcej szczegółów, które mogły wam umknąć w trakcie oglądania, to zapraszam na ten oto film z kanału Telewizji Filmowej. Bardzo podoba mi się też to, jak film traktuje swoją poprzednią część. Niby powraca postać Koci Łapki, ale historia z jedynki nie jest nam do niczego potrzebna. Całe szczęście, bo jedynka była no nie taka jak dwójka. W ogóle znajomość jakiegokolwiek filmu z uniwersum Shreka nie jest tutaj w ogóle potrzebna. Film jest zrobiony tak, żeby mógł być dla wszystkich. Zostawiono jedynie miejsce na małe nawiązania, czy bardziej ukryte easter eggi, jak na przykład wpis Humpty'ego w książce z baśniami, którą w kółko czytała Złotowłosa w dzieciństwie.
Na początku mogłoby się wydawać, że ta czwórka ma być jedynie poboczną grupką antagonistów, która ma być bardziej walorem komediowym. Kiedy pierwszy raz pojawiają się na ekranie, w ich rozmowie już pojawia się w sam raz. Jest to parę razy akcentowane, jak na przykład podczas ich zupełnie zwyczajnej wizyty w dom mamy Luny, kiedy to tata miś przesłuchuje Lunę za lekko, a mama za mocno. Wtedy Złotowłosa pyta ich, czy mogą chociaż raz zrobić coś w sam raz. Wątek jest bardziej poruszony, kiedy rodzina przestępcza wchodzi do wykreowanej przez czarny las misiej chatki. Pokazane nam jest, jak Złotowłosa w dzieciństwie po raz pierwszy wchodzi do chatki w dzieciństwie i kładzie się na za twardym łóżku, potem za miękkim i na końcu takim w sam raz. Mama miś mówi jej, że właśnie wtedy wkradła się do ich chatki, skradła ich serca i od tamtej pory wszystko było w sam raz. Niestety po minie Złotowłosej widać, że to nie jest to, czego by chciała, co daje nam do zrozumienia, że ci bohaterowie nie są villainami. Dostajemy wtedy wątek, o którym nawet nie wiedzieliśmy, że go potrzebujemy. Kluczowym momentem dla Złotowłosej w całej tej historii jest moment, w którym Perrito mówi jej, że mając taką rodzinę wygrała los na loterii. Później kosztem życzenia ratuje swojego brata, chociaż mogła po prostu zabrać tę mapę ze sobą, zamiast się gapić raz na nią, raz na swoją rodzinę w opałach. Dziewczyno, mogłaś to po prostu wziąć do ręki, przestać się na to gapić i biec tam, wystarczyłoby ci czasu. Dobra, spokojnie, spokojnie, Piotrek, to tylko film, pamiętaj o tym. Perrito w ogóle jest postacią, która niby jest comic reliefem, ale to właśnie on jest niesamowicie ważny zarówno dla Złotowłosej, jak i dla Puszka i Kitty w całej historii. Jacek Placek jest tak karykaturalnie zły, że aż ciężko uwierzyć słuchając go, że udało się to wepchnąć do filmu potencjalnie dla dzieci. Żyjąc w niechlubnym świetle swojej rymowanki, za którą nikt nie przepadał, chciał tylko jednego – posiąść całą magię tylko dla siebie. Więc motywacja jest, wyjaśnienie dlaczego jest taki jaki jest też mamy i gra gitara. Całe to maniakalne zło Jacka zostawia nam też pole do tego, aby było to zabawne. Jacek mówiący o tym, że za dzieciaka nie miał nic oprócz kochających rodziców, czy pewności, że odziedziczy firmę, no tylko się pochlastać! Czy cała masa innych jego tekstów, jak na przykład
Przestań we mnie rzucać personelem technicznym!
I tutaj docieramy do najlepszego villaina w historii animacji, przynajmniej moim zdaniem. Tak jak wcześniej wspominałem, jego gwizdanie sprawia, że sam mam ciary. I na dzisiejszym seansie słyszałem, że dzieci były przerażone, kiedy pojawiał się wilk. Mam nadzieję, że najbardziej skasztanił się Mateuszek. Ale ile razy pojawia się wilk w filmie? Jego debiut na ekranie jest czymś, czego raczej nikt nie zauważył podczas pierwszego seansu, no chyba że ktoś pierwszy raz oglądał w zwolnionym tempie z jakiegoś powodu. Kiedy kot walczy z olbrzymem na początku filmu, wilka możemy dostrzec u Ukrytego w lewym rogu ekranu. Ma to nawiązywać do tego, że wilk powiedział naszemu protagoniście, że widział każdą jego śmierć, a ten nawet tego nie zauważył. Drugi raz pojawia się podczas pierwszej potyczki z kotem, która jest jedną z lepszych scen w filmie. Po raz pierwszy słyszymy to charakterystyczne gwizdanie, a nasz bohater z pewnej siebie legendy zostaje sprowadzony na natychmiastową emeryturę. Dostajemy też pierwsze wskazówki co do tego, kim tak naprawdę jest rzekomy łowca nagród. Pierwszą taką wskazówką, która miała stanowić preludium nadchodzących wydarzeń, były słowa lekarza. Śmierć nie odpuszcza. Drugi raz, kiedy widzimy wilka, jest bardziej przypominajką. Wilk zaczyna gwizdać, kiedy Puszek, Kitty i Perrito uciekają od Jacka Placka i daje kotu znać, że ma na niego oko. Nie stara się go gonić, nie ubolewa nad tym, że jego cel się oddala, tylko daje nam do zrozumienia, że i tak nie ma przed nim ucieczki. Trzeci raz pojawia się już w Czarnym Lesie podczas walki z Jackiem Plackiem i piekielnymi piłkarzami. Ale raczej można ten moment nazwać bardziej Jacek Placek zabija praktycznie każdego ze swoich ludzi, bo nawet nie martwi się tym, w kogo trafi Sin. Tym razem nie tylko przypomina o sobie, ale jedynie swoją obecnością i postawą mówi: tak, nadal mam cię na oku, zapraszam do tańca, suko. Kot dostaje wtedy ataku paniki, wbiega do lasu i na każdym drzewie czy w każdej skale widzi wilka. Jest to efekt pareidolii wykorzystany wyśmienicie w stosunku do nasilonego strachu, które przeżywa kot. Czwarte wtargnięcie wilka w drogę Puszka jest o wiele mniej spodziewane niż cała reszta. Jego obecność nie jest zapowiadana gwizdaniem, tylko wchodzi w kadr zupełnie bezpardonowo. Poprzednie życia kota mówią mu, że bez nich zawsze będzie mu towarzyszyć strach. Wtedy dowiadujemy się, z kim mamy w ogóle do czynienia. Wilk mówi, że nie lubi kotów, a idea, że ktoś ma 9 żyć, to czysty absurd i do tego jeszcze wrócimy. Ostatni raz widzimy go podczas finalnej potyczki na gwiazdce spełniającej życzenia. Finałowe starcie ma parę odniesień do ich pierwszego pojedynku. Kot, który odrzuca wilkowi broń z powrotem i mówi mu, żeby ją podniósł, czyli to samo, co wcześniej zrobił wilk. Inny sposób wykończenia swojego kręciołka, tak żeby wilk go nie złapał i zaskoczył go z buta, czy nawet odbicie wilka. Podobne odbicie widzieliśmy właśnie w ich pierwszej walce, tylko wtedy było to odbicie kota. Dzięki zakończeniu tej walki wreszcie możemy otwarcie spekulować nad tym, czy wilk tak naprawdę jest villainem? Owszem, ściga tytułowego bohatera z zamiarem odebrania mu życia, ale nie robił tego bez powodu, prawda? Kiedy twoją profesją jest dosłownie śmierć, to lekko irytujący jest futrzak nieszanujący swoich żyć, który mówi, że śmieje się śmierci w twarz. Do tego dochodzi to, co wilk mówił o posiadaniu 9 żyć. Kiedy orientuje się, że w kocie zaszły jakieś zmiany i już nie boi się mu przeciwstawić, odpuszcza i mówi kotu, żeby nie zmarnował ostatniego życia. Koniec końców można sobie powiedzieć jedno. Może i wilk jest straszny, może i sram po gaciach za każdym razem, jak o drugiej w nocy puszczę dźwięk tego cholernego gwizdania przez przypadek, ale czy postać wilka jest zła? Jak wy sądzicie? Każdy z bohaterów tego filmu dostaje odpowiedni czas na ekranie, zostaje należycie potraktowany. Wszystkie historie bohaterów, jak i ich uczucia, motywy są jak najbardziej jasne i klarowne. To właśnie dlatego ta produkcja, pomimo No nie oszukujmy się, banalnego schematu właśnie tak dobrze działa. Jestem stuprocentowo przekonany, że jeszcze się wybiorę na to do kina, może nawet nie raz. Nie pamiętam, kiedy jakiś film tak mnie zachwycił, żebym w kółko chciał go oglądać. I co by tu więcej powiedzieć? Wspaniała animacja, cudowna ścieżka dźwiękowa, niesamowicie dobry character development. Tak jak mówiłem na początku, z racji, że mój film jest leciutko spóźniony, nie jestem w stanie wam powiedzieć nic nowego, czegoś, czego jeszcze nie słyszeliście. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, to zakładam, że film widzieliście. Niemniej jednak polecam obejrzeć go sobie z oryginalną ścieżką dźwiękową lub pójść znowu do kina, póki go jeszcze grają. Ale pamiętajcie jeszcze o jednej bardzo ważnej rzeczy. Nie chodźcie na żaden poranny seans, bo później będziecie musieli wysłuchiwać gangu Mateuszka, jak wam drą ryja, kiedy próbujecie się skupić na tym filmie. Marcelina, chcesz te chrupki, k***a, czy nie?
No ładnie, Mateuszku, bardzo ładnie.
Możesz mi teraz nie przeszkadzać?
Jak ja ci zaraz przeszkodzę, gówniarzu, to z podziwu nie wyjdziesz.
Ale o co ci teraz chodzi?
Dzwoniła do mnie twoja wychowawczyni.
Przecież ja nic nie zrobiłem, no.
Ach, nic nie zrobiłeś. A na wycieczce w kinie? Hmm? Kto krzyczał, przeklinał na całą salę, przeszkadzał innym? Wstydu się pani najadła przez ciebie?
Kobieto, ile razy mam ci powtarzać, to nie byłem ja. Tam byli też inni ludzie, mogło się komuś coś pomylić.
O nie, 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 to nigdy nie jesteś ty winien. Zawsze ktoś inny jest, zawsze ktoś inny.
Jeszcze raz powtórzę, dużo osób tam było, skąd pewność, że to niby byłem ja?
I tutaj nawet bym się z tobą zgodziła, gówniarzu. A potem zobaczyłam film Piotrka Parkinga, jak wymieniał twoje imię, że to ty najbardziej się wyróżniałeś z tłumu. Ha? No. Masz szlaban, gówniarzu.
Jebany Piotrek Parking.